Cześć, to nagranie dotyczy trzech najważniejszych zadań z fal z fizyki. Startujemy. Zadanie pierwsze. Oblicz, jaką częstotliwość usłyszymy, zbliżając się z szybkością dziesięć metrów na sekundę do źródła wydającego dźwięk o częstotliwości jeden kiloherc. Szybkość rozchodzenia się dźwięku w powietrzu to trzysta trzydzieści metrów na sekundę. Jedziemy, wypiszmy dane. Oczywiście mamy do czynienia z zjawiskiem Dopplera, czyli zmienną częstotliwością wraz z, ze zbliżaniem się lub oddalaniem źródła dźwięku od obserwatora lub w drugą stronę, bo jest to ruch względny. I mamy tak, prędkość dziesięć metrów na sekundę, dziesięć metrów na sekundę, prędkość dźwięku, czyli w tym momencie fali, to będzie trzysta trzydzieści fala dźwiękowa metrów na sekundę. Oczywiście to jest założona prędkość, zależy od wielu czynników. I mamy tak, dźwięk o częstotliwości jeden kiloherc. Weźmy F zero, go oznaczmy, tak się to standardowo oznacza, tysiąc herców. No i cały problem z tym efektem Dopplera jest taki, że należy w tym momencie wiedzieć, jaki tutaj wzór użyć. W kartach wzorów nie jest to do końca doprecyzowane, więc jednak trzeba wiedzę mieć. I teraz, jeżeli zbliżając się do źródła słyszymy częstotliwości fal wyższą od częstotliwości wytwarzającego je źródła, to wzór powinien być następujący. F, częstotliwość odbierana, to jest F zero, ta emitowana, czyli ten jeden kiloherc, razy jeden przez jeden minus V względne tego obserwatora od źródła i V fali dźwiękowej, czyli tutaj napiszę V dźwięku. Dałem minus, bo mówimy o tym, że zbliżamy się do źródła, zbliżając się słyszymy przecież częstotliwości fal wyższą. W karcie wzorów to pewnie jest wzorek troszkę przekształcony, pomnożony razy V dźwięku, więc on pewnie będzie V zero razy V dźwięku, V dźwięku minus V zero. Gdzie ogólnie rzecz biorąc w liczniku to V dźwięku to jest ogólnie prędkość fali ogólnej, a to w, aha, tutaj nie V zero, tylko V, a to V to jest po prostu prędkość względna tego ruchu, trzeba wiedzieć, kiedy dać minus, kiedy, kiedy plus. I to jest cała filozofia, bo wystarczy teraz tylko do, do tych wzorów wstawić, więc napiszmy V równa się tysiąc herców razy e, kreseczka ułamkowa jeden, jeden minus i tutaj możemy to tak naprawdę już od razu podzielić dziesięć, trzysta trzydzieści, czyli jeden przez trzydzieści trzy, jednostki się skrócą, więc już ich tutaj nie zapisuję. No i jeśli to wstawimy do kalkulatora, wyliczymy, co ja zrobiłem, to mamy w przybliżeniu tysiąc trzydzieści jeden dwadzieścia pięć. Użyłem tu przybliżenia z tego względu, że Ta prędkość oczywiście dźwięku jest przybliżona. Natomiast można by tutaj dać równie dobrze równa się, jeśli ona jest po prostu podana. Zjawisko Dopplera, zjawisko, które codziennie możemy doświadczać, gdy przejeżdża obok nas jakiś pojazd uprzywilejowany i wydaje dźwięki. Zjawisko Dopplera jest również wykorzystywane no, w medycynie, w kosmologii, także jest to prawo fizyki, które rzeczywiście dość często w takiej, powiedzmy, rzeczywistości można wykorzystywać. Bez Dopplera nie mogło się obejść i mamy też drugie zadanie. Fala dźwiękowa przechodzi z powietrza do wody pod kątem dziesięciu stopni do pionu, czyli to jest tak zwany kąt padania. Szybkość rozchodzenia się dźwięku w powietrzu to trzysta trzydzieści metrów na sekundę znowu, a w wodzie tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt. Ile wynosi kąt załamania, jak zmieniła się częstotliwość i długość fali po przejściu do wody. Więc taki szybciutki, poglądowy rysuneczek tutaj e, zróbmy. To jest granica ośrodków. Tutaj mamy ten tak zwany pion. Mamy falę dźwiękową padającą. No ona tu miała mieć dziesięć stopni, więc weźmy ją taką i cyk. Tutaj mamy załamaną. Alfa kąt padania, beta kąt załamania. Może je tutaj podpiszmy kąt padania, beta kąt załamania. Ok. I ogólnie ten ośrodek się oznacza jako pierwszy, a ten jako drugi we wzorach. No właśnie, we wzorach, bo chociażby w karcie wzorów jest wzór, który opisuje to zjawisko, czyli prawo załamania. Sinus alfa przez sinus beta. Co to są kąty alfa, beta, to już widzimy. To się równa V jeden do V dwa, czyli prędkości rozchodzenia się fal w ośrodku jeden i dwa, przy czym jeden i dwa jest, są tutaj zaznaczone. I na tej podstawie możemy już tak naprawdę mm, odpowiadać na te pytania. Podpunkt A powiedzmy, czyli mamy ile wynosi kąt załamania beta. Wystarczy przekształcić wzorek. Sinus beta to się równa, to będzie sinus alfa razy V dwa przez V jeden. Wystarczy wstawić do tego wzoru i policzyć. Sinus alfa to będziemy mieć sinus dziesięciu stopni. V dwa, V jeden nie wypisane jeszcze. W dźwięku to mamy tą pierwszą, więc tutaj będzie V jeden trzysta trzydzieści metrów na sekundę, a ta druga V dwa to już jest woda, tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt metrów na sekundę. Jak to tutaj wstawimy, to możemy skrócić, będzie po prostu trzydzieści trzy sto czterdzieści dziewięć. Wykorzystując tablicę możemy zaokrąglić wynik i po zaokrągleniu e, sinus wychodzi zero przecinek siedem osiem cztery, a sam kąt beta, gdybyśmy dalej zaokrąglali, to mamy pięćdziesiąt jeden i sześć, więc na maturze, korzystając z tablic, można go śmiało zaokrąglać do pięćdziesięciu dwóch stopni. Podpunkt B.
Jak zmieniła się częstotliwość fali? No właśnie, tutaj należy pamiętać, że częstotliwość fali przy przejściu z jednego ośrodka do drugiego nie zmienia się. Zapiszmy to kolorem czerwonym, jest to szalenie ważna rzecz. Częstotliwość fali przy przejściu z jednego ośrodka do drugiego nie zmienia się. Więc odpowiadając, jak zmieniła się, no to pozostała stała. F jeden równa się F dwa i to jest jakiś F i można by nawet napisać, że to jest const. To jest stałe. Ale jest też pytanie o zmianę długości fali i ona się już zmieniać musi. Musi, bo przecież wiemy, że długość fali lambda to jest nic innego jak prędkość podzielone przez częstotliwość. Więc jeśli pytanie jest o to, jak się zmieniła, no to licząc lambda dwa przez lambda jeden, to się równa. Używając tego wzoru napiszemy, że to jest V dwa przez F, V jeden przez F, F się skrócą i zostanie nam V dwa przez V jeden. Jeśli to podzielimy, to znów mamy sto czterdzieści dziewięć trzydzieści trzy, czyli odwrotność tego ułamka, który pojawił się tutaj. No i wystarczy użyć kalkulatora, żeby to przybliżyć, to było około cztery pięćdziesiąt dwa. Czyli odpowiadając na pytanie, jak zmieniła się częstotliwość, yy, długość fali, odpowiadamy, że ona wzrosła cztery pięćdziesiąt dwa raza względem yy, pozosta-, yy, względem tej poprzedniej. Yy, długość fali wzrosła, wzrosła cztery pięćdziesiąt dwa razy względem poprzedniej. E, więc króciutkie zadanko, aczkolwiek treściwe wydaje mi się, bo w tych trzech podpunktach omówiliśmy e, trzy ważne aspekty dotyczące załamania mm, e, fali. E, mamy tutaj aspekt pierwszy, czyli prawo załamania, częstotliwość nie zmienia się i jak zmienia się długość fali. I ostatnie, trzecie zadanko w naszym repertuarze. E, popatrzmy, napięta struna stalowa ma długość dziewięćdziesiąt centymetrów. Jej oba końce są unieruchomione tak, że naprężenie i długość struny się nie zmieniają. Strunę kilkukrotnie pobudzono do drgań w różny sposób. W rezultacie uzyskane fale, uzyski, uzyskano falę stojącą o różnych częstotliwościach. I pytanie jest... Moment, przesuńmy, bo tam odpowiedź weszła. Najmniejsza odległość pomiędzy węzłem a strzałką fali stojącej na strunie jest zawsze równa. Najmniejsza odległość jest zawsze równa. No to narysujmy sobie tutaj e, przykładową falę. Pyk, mamy ją.
Tutaj mamy węzły, czyli punkty o zerowej amplitudzie, a tutaj mamy strzałki, czyli punkty o maksymalnej amplitudzie drgań fali stojącej. Pytanie jest, czyli tutaj mamy, możemy podpisać S, S to są strzałki, W, W, W to są węzły, a pytanie jest o najmniejszą odległość pomiędzy węzłem a strzałką. Zobacz, to jest lambda, to jest długość fali. Pytanie jest o najmniejszą odległość, to taka najmniejsza odległość jest tutaj, pomiędzy węzłem a strzałką. Tych odległości można by zmieścić cztery w lambdzie, więc chyba nie muszę za bardzo przekonywać, że ta odległość x to jest po prostu lambda cztery. Jeśli byśmy tu chcieli zaznaczyć odpowiedź, to byłaby to odpowiedź A prawidłowa do tego pierwszego zapytania. Zapytanie drugie. Wyznacz największą długość fali stojącej możliwej do wytworzenia na tej strunie. No i tutaj znowu musimy się wspomóc rysuneczkiem. Zobaczmy, tutaj mamy końce. No i fale możemy, może wyglądać tak. Może ona wyglądać na przykład tak, że mamy tutaj trzy, powiedzmy, węzły, ale w skrajnym przypadku może ona wyglądać w ten sposób, że wytworzyły się dwa węzły. Wiemy, że tutaj się zmieściła jedna długość fali, tutaj kilka, nie wiem, cztery, pięć, nieważne, nie będziemy ich liczyć. Tutaj zmieściło się połowa długości fali, jedna druga lambda. Pytanie jest o największą długość fali stojącej, więc to będzie ten przypadek odpowiadał. Zobaczmy, wtedy mamy, że L długość jest równa lambda pół. Przekształcając na lambdę mamy, że lambda to jest dwa L. L, długość tej struny stalowej to jest dziewięćdziesiąt centymetrów. Wstawiając tutaj dwa razy dziewięćdziesiąt, dwa razy zero przecinek dziewięć metra, no to już mamy od razu odpowiedź, że to jest jeden przecinek osiem metra. Więc to jest odpowiedź na pytanie drugie, jaka jest największa długość fali stojącej możliwej do wytworzenia w tej strunie. I mamy pytanie trzecie, to zróbmy sobie tu troszeczkę miejsca. Dwie kolejne częstotliwości fal stojących uzyskiwanych w tym doświadczeniu to czterysta pięćdziesiąt i sześćset siedemdziesiąt pięć herców. Udowodnij, że możliwe na tej strunie jest wytworzenie fali stojącej o częstotliwości tysiąc pięćset siedemdziesiąt pięć herców. Czyli mamy kolejne harmoniczne, trzeba tutaj znać wzorek, że F N, N ta harmoniczna to jest po prostu N razy F jeden. Na tej bazie możemy oczywiście napisać, że F N plus jeden to się równa N plus jeden razy F jeden, gdzie założone mamy, że N ta to jest dane czterysta pięćdziesiąt herców. Wiemy, że N plus pierwsza to jest sześćset siedemdziesiąt pięć herców.
I e, x ta jakaś tam to jest tysiąc pięćset siedemdziesiąt pięć herców. Należy udowodnić, mamy udowodnić, że istnieje, że jest możliwe, więc że x należy do naturalnych. No to jedziemy. Aż się prosi wziąć to w układ równań i odjąć stronami. Załóżmy, że od drugiego odejmujemy pierwsze, wtedy mamy sześćset siedemdziesiąt pięć herców minus czterysta pięćdziesiąt, to jest dwieście dwadzieścia pięć herców, to się równa. N plus jeden minus n to będzie po prostu jeden, czyli jedno F jeden zostanie. Bazując na tym wzorze możemy napisać, że x ta harmoniczna to będzie x razy F jeden. No i teraz kluczowy moment. Jeśli x wyjdzie liczbą naturalną, niezerową, no to znaczy, że udowodniliśmy. A jeśli nie, to mamy problem. To się równa fx to jest tysiąc pięćset siedemdziesiąt pięć herców podzielone przez F jeden, czyli, czyli dwieście dwadzieścia pięć herców. No to będzie idealnie siedem z tego, co sobie tutaj przeliczam. Zatem problem załatwiony, co kończy dowód, ponieważ x jest liczbą naturalną. To wszystkie już trzy zadanka, więc w krótkim czasie jak zwykle udało nam się tutaj opowiedzieć o paru konkretach, tym razem dotyczących fal. Mam nadzieję, że skorzystasz chętnie również z innych nagrań na tej stronie, a jeśli tak, to zachęcam Cię do subskrypcji kanału, a także do odwiedzin innych moich stron. Z mojej strony to wszystko. Trzymaj się i do usłyszenia w innym filmie. Cześć!